Jak widzimy, jest to maści kasztanowatej są konie, czyli jest to maść charakterystyczna dla 15. Pułku Ułanów Poznańskich. Przed wojną, w latach międzywojennych mieliśmy cały pułk składający się z 4 szwadronów, czyli około 500 koni stacjonowało na Grunwaldzkiej w Poznaniu. Amazonki kultywują tradycję, ponieważ nie możemy ich przywdziać w mundury ułańskie, bo nie ma takiej tradycji, nie ma takiego regulaminu przedwojennego. W związku z tym jeżdżą w strojach Amazonek z dwudziestolecia międzywojennego. Ćwiczą kadryla, czyli taniec na koniach, zespołowy taniec, który wiąże ze sobą najróżniejsze elementy jazdy konnej, a przede wszystkim jazdę zespołową. Czyli oprócz tego, że Amazonki muszą indywidualnie bardzo dobrze opanować sztukę jazdy, to muszą jeszcze potrafić zgrać się z całym zespołem. Jest tutaj 10 koni, plac jest mały, więc nie jest to łatwa sztuka i ich zadaniem w tym momencie jest skracać chody koni. Wyraźnie skracać chody koni, bo przecież wiemy, że konie potrzebują przestrzeni. I gdyby chcieć je rozwinąć tak naprawdę, rozwinąć ich możliwości, to ten plac jest zdecydowanie za mały.
One bardzo się męczą, bo muszą jechać wolno, te konie chciałyby szybciej to robić.
Łączenie do dwójek
Pojechać konie, a one muszą je cały czas trzymać, żeby...
Bo tu nie ma przestrzeni, one się nie mogą rozpędzić.
i każda z Amazonek wykonuje kółeczko indywidualnie, jednocześnie łączą się w pary. Wykonanie kółek, połączenie w pary,
Na Maltę na to bym poszła, a nie na to strzelanie.
ponowny rozjazd. Proszę spojrzeć, jak konie wsłuchują się w muzykę. Konie bardzo dobrze wyczuwają rytm. Oczywiście, że emocje ponoszą. Konie, słysząc muzykę, też nabierają pewnych emocji,
Ale faktycznie masz rację, że tutaj to przeszkadza.
ale zadaniem wytrenowanych Amazonek jest opanować to.
To jest chore.
Muszą opanować, muszą wykonywać wszystko zgodnie z instrukcją tego kadryla.
No, że jej się chce.
Tamten jeden tak się chciał rozgalopować.
To jest tak zwane czesanie,
Tego nosi.
czyli typowa figura kadrylowa, przechodzenie partnerów tańczących między sobą. Były też takie czasy, że myśmy
To nie jest dobre miejsce. Lepsze.
takie kadryle wykonywali z amazonkami, ale to na większą ilość koni, na większych placach.
Jeden się widzisz? Nie chce się.
Tutaj skupiamy się na mniejszej przestrzeni i dlatego 10 koni, 10 amazonek.
Wie pan co, pan nam zasłania. Prosić?
Jeszcze.
To jest figura
A zobacz, ten jaki niesubordynowany, nie? Taki.
łamiąca na lewo. Ćwiczymy dalej.
O.
Ćwiczymy dalej.
Musi sobie poradzić z nim, musi sobie poradzić.
Tak, ta sztuka jazdy właśnie polega na tym, że wszystko musi się odbywać zgodnie z klasyką jeździectwa.
To jest bardzo trudne tutaj.
Czyli teraz bardzo trudny element, gdzie amazonki przejęły wodze do jednej ręki.
No. I weź, zapanuj nad tym bydlęciem w jednej ręce.
Już nie mogą panować w dwóch rękach, tylko wodze są w jednej ręce i trzeba zachować szyk, linię połączoną nawet
Pięknie. Teraz będzie ciężko.
dziesiątką. I to jest trudny bardzo element, bo
Tu jest ten kamień taki
Cholera.
przestrzeń mała, a koni dużo.
wystający, brzydki.
Asiu, to jest po prostu za ciasno. Zobacz, one nie mogą koła zrobić.
Natomiast właśnie sprawne amazonki potrafią wyjść z tej opresji i utrzymać porządek, utrzymać dyscyplinę koni.
No właśnie. I po dwa. Pięknie.
Figura taka nazywa się klin, wyjście do klina w dwa rzędy i łączenie do par w kierunku odwrotnym.
No.
Jesteś za
Rozjazd z par na duże koło, jednym manewrem, zwrotem w lewo, wykonanie rozjazd na obwód koła i na tym kole teraz praca ujeżdżeniowa z końmi, czyli jest to galop.
Paulina, jaką ona ma postawę. Też rodzina właśnie cała się jej postawka.
Galop musi się odbywać prawidłowo, czyli jak na lewą
Wiesz co, wszyscy to zauważyli.
Ale dosłownie to tak jakby do tego była, wiesz, stworzona, nie?
stronę koń galopuje, powinien galopować z lewej nogi. Za chwilę to zobaczymy.
No.
Na razie jest akcja w kłusie, koło się zawęża, konie zachodzą na ogony, koło się rozszerza po to, żeby amazonki przeszły do zagalopowania.
Jeszcze ta brunetka też tak ładnie się trzyma. Tak.
Z Jaka tu jest rozpiętość wieku tych Amazonek?
I zastęp galopem
Jak?
Rozpiętość wieku Amazonek, naprawdę od młodych dziewcząt do takich już
marsz.
Tak, niektórzy.
dojrzałych.
Cała akcja galopu odbywa się na lewą nogę konia.
Galop, kurde. O, posłuchajcie teraz tego.
Na lewą nogę konia. W tym układzie koń utrzymuje najlepszą równowagę, kiedy galopuje w kierunku na lewo.
Mogli te gałęzie tu wyciąć.
Słyszysz? Słuchaj. On musi z zewnętrznej nogi się odbijać.
I sztuka polega na tym, żeby rzeczywiście na tą lewą nogę wszystkie konie galopowały. Trzeba użyć odpowiednich pomocy, trzeba się dobrze wyszkolić, żeby to porozumienie z koniem było natychmiastowe. To jest użycie pomocy na lewą nogę konia, poszerzenie tego koła w tej chwili.
Drzewa im przeszkadzają.
Konie galopują rytmicznie, ta muzyka bardzo dobrze im wpływa na wspólne działanie. Przejście do stępa, wykonanie karuzeli. Środkowe Amazonki bardzo wolno, środkowe Amazonki bardzo wolno się muszą poruszać, ponieważ te zewnętrzne muszą ten młynek zakręcać.
Jestem pod wrażeniem, myślałam, że to będzie gorzej.
Więc konie są bardzo silnie pozbierane, ażeby się nie rozproszyć, żeby zachować tą figurę.
Bardzo. Bardzo są trudne warunki.
Tak zwany młynek, wyjazd z młynka i kończymy młynek. Rozjazd jest
I będą teraz skoki synchroniczne. To jest teraz.
z tego układu jazdy po terenie płaskim.
Kurde, jak to zrobić?
Przejdziemy do pewnego utrudnienia Amazonkom tego ćwiczenia, czyli dołożymy skoki przez taką skomplikowaną przeszkodę o nazwie pająk.
Mam, że ma nie skakać. Ja jej dam.
Rozchodzi się na cztery strony świata.
Stań tutaj, żeby ona nie połączyła.
Amazonki mają jeden wjazd
Tu lepiej widać, co?
i jeden wyjazd po osi tego pająka. Bardzo trudna przeszkoda, bo trzeba bardzo precyzyjnie wpasować się od nogi tego pająka. I teraz jest pozorne zamieszanie całości.
Ale mega trudne zawsze, ja się tego tak bałam na treningach.
Konie muszą być dobrze skaczące.
Widzisz? To jest tak na krzyż, tego dobrze nie widać.
Konie muszą być dobrze skaczące, pewne w tym, co robią. To są konie wytrenowane, ponieważ ułani systematycznie te rzeczy ćwiczą.
Bardzo trudne.
I teraz jest przecinanie. Jeden z jednej strony, koń drugi z drugiej, jeden z jednej, drugi z drugiej.
To jest teraz trudne. Jeden ten, drugi z tamten.
Trzeba się wykazać refleksem, szybkością w działaniu, szybkością w opanowaniu konia.
Ja pierniczę, widzisz? Widzisz, o co chodzi, nie? Że jeden musi z tej, drugi z tamtej. Owca.
Taka kompletna mieszanka. Łączą się konie w pary, skaczą równocześnie w parach.
Ale niech na... Jeju. Ślicznie.
Pięknie konie się odbijają, Amazonki panują nad nimi. No to jest, proszę Państwa, to są lata pracy.
Widziałaś?
To są dziewczyny, które zamiłowanie mają od lat i od lat się kształtują właśnie w tej
Trzymali sobie cały czas popatrz, ja za
Kurde, teraz pójdą prosto na nas i będę musiał jeszcze wyhamować i zawrócić.
dyscyplinie jeździeckiej. Proszę wyżej tą przeszkodę. Nie będziemy ich oszczędzać.
To nie jest zimne, tylko normalnie mam cały czas, wiesz, tak takiego wrażenia.
Tak, proszę bardzo, niech się wykażą. Konie są skaczące, a dziewczyny niech się z nimi zabierają.
Teraz zobacz, no zobacz, zobacz, trzyma pani, nie?
Proszę bardzo, przeszkoda gotowa. Będziemy to sobie odpowiednio dzielić. Jedzie pierwsza piątka.
Hopsa.
Bardzo dobrze.
Na krótkim odcinku muszę zrobić stop.
No nie mają tu jak wyhamować.
I wykonanie zwrotu.
A patrz, jak sobie pięknie koń radzi z tym kamieniem. A ten tutaj trochę szaleje.
Najazd drugiej piątki. Tak jest.
Ajajajajaj, ale ten jest zdenerwowany tej pani.
I piątka pierwsza wraca.
Ale zobacz, jak kobieta super poczuła.
Przeskok i piątka druga wraca. Tak jest. To widać, proszę Państwa, jak konie są wyćwiczone, jak reagują na każdy impuls przekazywany. I dziesiątką proszę, jedziemy.
O, to jest ale mega trudne. Wow, brawo!
Kręciła. Zagapiła się.
Tam widać kierowca pewnie po piwie, proszę Państwa, poszedł na słupek, nie wiadomo dlaczego. Proszę się skupić bardziej w tej chwili i jazda.
Dobrze.
Tak jest.
Dobrze.
Kierowca wytrzeźwiał, wszystko jest w porządku i Amazonki czysto pracują dalej.
No to jest najgorzej przy psów.
Proszę, wyjeżdżamy teraz za czołową do skoku pojedynczego.
No słuchaj, tu nie ma się... One powinny mieć jeszcze 10 metrów rozbiegu.
Każda Amazonka samodzielnie prowadzi konia, samodzielnie najeżdża na przeszkodę i atakuje przeszkodę zgodnie ze swoim uznaniem. Konia trzeba dobrze wyczuwać, trzeba go dobrze prowadzić, trzeba dodawać mu pewności siebie, ponieważ on też zwraca uwagę na to, czy ten najazd jest z pewnością wykonywany, czy też jest wykonywany z wątpliwościami. Jeżeli jest z wątpliwościami, no to koń to czuje. Amazonki do stępa, zwrot, maszerujemy do przodu, maszerujemy jeszcze bliżej i dziękujemy ukłonem.
Brawo! Super.
Kadryl wykonany Pozytywnie koniki się wyjeździły, amazonki się wykazały, wszystko jest w porządku i takim to sposobem po latach ćwiczeń, jazdy konnej i wspólnych takich manewrach można właśnie w ten sposób spędzać czas, kultywować tradycję, no i cieszyć się tym pięknym, jakie koń za sobą niesie.
Przeżyły. Ty też pada.
Runda honorowa w wykonaniu Amazonek i dziękujemy.